Cześć, witajcie na kanale.
Siostrzyczki!
I dzisiaj będziemy robić
35 rzeczy, które można robić podczas kwarantanny. To numer 1 to gimnastyka. I ja z Martą lubimy robić takie rzeczy. Ojeju. Jeszcze lubię robić gwiazdy, stanie na rękach i różne inne rzeczy, ale tutaj nie ma miejsca.
A ja lubię robić w gimnastyce i gwiazdę. A ja pokażę numer 2, który jest origami. Karteczki.
I powiedz, co lubisz robić w origami?
Teraz lubię robić wielkanocne rzeczy.
Okej. I coś jeszcze, czy nie? Piekło niebo?
Tak, też piekło niebo.
Okej. Numer 3 to jest granie w Nintendo. Ja i Marta zawsze jesteśmy chętne, żeby w to pograć. Nasze ulubione gry to Mario Kart, Minecraft, Mario Party i Sonic i Mario Olympic Games.
Mario Party i Sonic i Mario.
Tutaj jeszcze jest FIFA, która jest dla taty, bo wiecie, nie, my nie lubimy tak bardzo, wiecie, no, piłki nożnej. A która to twoja ulubiona gra?
Moja to jest Mario Party i Minecraft.
No, Marta cały czas gra w Minecraft. My z Martą też lubimy tańczyć i to jest numer 4.
4.
To ty, Marta, 3, 4. Mój ulubiony to jest ten. Ty, Marta, tego chyba nie znasz. Numer 5 i to jest czytanie. Ja i Marta kochamy czytać. I tą książkę, którą obecnie czytam, to jest Harry Potter, druga część. Ta jest akurat po angielsku. Wszystkie moje książki są po angielsku. Ale, no bo ja wolę czytać po angielsku. Tutaj jest też po angielsku. To jest seria Niefortunnych.
Rzeczy, coś takiego, nieważne. I potem jeszcze Scary Stories to Tell in the Dark. I to jest straszne historie, żeby powiedzieć, kiedy jest ciemno. Na przykład na jakichś nockach z koleżankami i takimi rzeczami. Ale ja też lubię czytać Sisters, czyli siostry, chmury, uśmiech. No i tak z tamtej serii książki. A teraz Marta?
No to ja lubię czytać też po angielsku. No to jedna to jest Daisy and the Trouble with Burglars. Jest tak.
Czyli po polsku?
Daisy i
Problem z kradzieżą, czy coś takiego.
no. Jaka jest taka gruba. Dogman. No i tak.
A potem jest taki komiks.
No.
Fajny. O.
I też lubię bardzo Space Sisters, jaki też tu mam.
No. Numer 6 to jest pooglądać nas na YouTubie.
Hihi.
I proszę zasubskrybować i zalajkować i zakomentować. Dziękuję.
Numer 7. Jeżdżenie na rowerku albo robienie innych ćwiczeń w domu.
Numer 8 to jest
Nie.
zacząć swój własny kanał na YouTubie.
Piękny.
I na przykład można zrobić to o różnych rzeczach. Można to zrobić o na przykład gotowaniu, albo na przykład o rysowaniu, o nie wiem, o czytaniu książek, tak. I że też można robić taki kanał DIY, albo kanał, gdzie się próbuje różne rzeczy, tak jak na naszym kanale, gdzie próbujemy różne rzeczy z różnych krajów i tak no. A więc następna rzecz to jest numer 9. Numer 9!
Zrobić się obiad dla rodziny.
No, my już mieliśmy obiad, już jest 16:05 chyba. Ale my już mieliśmy obiad i mama nam zrobiła obiad, ale może na przykład jutro my zrobimy obiad, na przykład jakąś sałatkę.
Ale ja dzisiaj robię brownie.
No, to potem będzie. U nas jest bardzo słonecznie i ciepło teraz, ale numer 10 to jest wyjść na balkon, taras, ogród i tam posiedzieć, poczytać książkę, nie wiem, posłuchać audiobooka czy coś takiego i po prostu wyjść na dwór.
10 to... Ale czy nie jest w Polsce zimno teraz?
No tak, ale nie jest aż tak zimno. My nie mieszkamy w Polsce, my mieszkamy w Dubaju, to wiecie.
Nie wiemy gdzie. Nie wiemy, co się dzieje.
No. <laughs> Numer 11 to jest można coś obejrzeć na Netflixie. My lubimy oglądać to, co tutaj Nailed It, Zagubieni w kosmosie, Alexa i Katie, Victorious, Nieuchwyceni.
Big Show.
O, to jest ta książka, którą lubię. Seria niefortunnych zdarzeń, Zjazd rodzinny, kumpel terapeuta, Backstage i takie rzeczy.
Beastmaster.
No to tak średnio.
Ja lubię. A ja kocham go.
A ja nie. No i takie rzeczy tutaj. Numer 12 to jest zrobienie jakiegoś fajnego napoju. My tutaj na dole tam w linku będzie link do obejrzenia naszego filmiku, gdzie pokazujemy 3 różne fajne napoje do zrobienia. I zobaczycie, jakie to są. Do następnego! Wymyśliłam! Very Berry Water. A jak takie coś jest?
No, już jest, ja to piłam.
To Very Berry Rose Water.
O.
Numer 13 to jest granie w gry planszówkowe.
Granie w planszówki. Tutaj akurat mamy Monopoly, ale też lubimy grać w Dixit, Scrabble, Remik i jeszcze takie różne rzeczy.
Dixit Domek. No. Numer 14 to jest gry, jakie nie są planszówkami.
No. Takie na przykład Uno, Baobab, Totem, ten Jungle Speed i takie na przykład jeszcze jakie?
No.
Nie wiemy, ale na przykład jakieś karty w karty tak po prostu.
O, P, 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 jak to się mówi?
Pasjans?
Nie.
Tak, pasjans też.
No tak, ale jak to się mówi?
Następny punkt pokaże Marta. Punkt 15 i to jest...
Przygotowanie coś na Wielkanoc.
I Marta zrobiła coś bardzo fajnego, co znalazła na internecie. To jest taki kurczaczek w jej...
Z pisklętem.
To jest taki w pisance jaj. Taki po prostu kurczaczek słodki mały. Co nie?
No, ale to sprawdziłam w internecie, ale to miało być ciasto.
Blanka mówi, że następny punkt to jest sprzątanie, tak? Pokaż, Blanka, jak sprzątasz. No, z siostrą. Siostra patrzy, a młodsza siostra patrzy, a starsza sprząta. Pokaż, no.
Można użyć.
Można, dobre rady.
Można użyć mopa, ścierki,
Bądź miotły.
miotły.
O kurwa.
Dezynfekujesz.
O na ścianę. Teraz jelly fruits.
Fruit.
Ja mam sok pomarańczowy, a Marta ma sok ananasowy.
No.
Okej.
3, 4,
3, czekaj. 3, 4.
4.
Ja się boję. Ja muszę jakąś miskę.
Wtedy.
To my wam pokażemy, jak się robi. Marta ma sok ananasowy, a ja mam Actimel.
Ananasowe, no.
Tutaj, o, wow. Dobra, zaraz to posprzątam.
O, o.
No już nie stało. Okej, teraz to trzeba zawiązać. Marta, ty już możesz jeść. Ja teraz wam pokażę.
Nie, ja z tobą to zrobię.
To trzeba to zawiązać bardzo mocno.
Mój wygląda, jakby wybuchnie dupą.
O. Ej, to moja miska.
Hej, ale mi więcej kapie.
Okej. 3. Czekaj, muszę jeszcze.
Mój jest duży.
Dobra, 3, 4. <laughs> Ja swój trochę zmniejszę, bo nie zmieści mi się do buzi.
No nie!
O, wow, Marta.
Ja to ugryzłam tam pół.
<laughs> Plop! Punkt 18 to jest mindfulness coloring. I mindfulness coloring to jest takie, tak, że my wydrukowaliśmy taki rysunek, który ma bardzo dużo detali. I ja je pokolorowałam z takimi kredkami i je bardzo polecam, bo są bardzo fajne i miękkie. Punkt 19 to są sudoku, różne krzyżówki i takie fajne rzeczy do zrobienia. Punkt 20 to jest zasadzić roślinki. I my jeszcze nie zasadziliśmy, ale wiem, że dzisiaj później, albo jutro, albo za parę dni posadzimy fasolę i po tym, jak to nagrywam, pokażę się ten filmik. Pa! Do zobaczenia na 21 punkt. Punkt 21 to jest narysować tęczę i ją przykleić do okna. Ja i Marta już narysowałyśmy taką tęczę, ale jej jeszcze nie przykleiłyśmy do okna. No, jeszcze gdzieś chyba tutaj leży na stole. Punkt 28 jest następny. 22, Jezu! Punkt 22 jest bardzo ważny. Trzeba zdezynfikować ręce. Ja teraz nie zrobię. Teraz ja umyję ręce tym.
Robię dwa, włączam wodę i myję.
To jest ten eksperyment, kiedy tutaj są zarazki, mam mydło, zamoczę mój palec i zobaczmy, co się stanie z tymi zarazkami.
Palec w mydle. Wow.
Ja nawet tak... Wow.
No. Dlatego trzeba myć ręce. Numer 23 to robienie quizów i tutaj są same quizy. Bardzo polecamy po polsku quizy, to tutaj te. A jak po angielsku, to BuzzFeed Quizzes. One są bardzo fajne i je bardzo lubię. Numer 24 to jest udekorować pokój. I ja teraz udekoruję dwoma rzeczami. I tutaj Rey ze Star Warsów i Harry Potter z Harry Pottera.
30 to jest na skakance. Teraz do tyłu.
Uderzyła Marta lampę.
I teraz na jednej nodze. Okej, no. Punkt 26 jest malować, rysować pastelami, farbkami i
Po prostu różnymi rzeczami, co nie?
no.
Numer 27 to można się douczyć jeszcze trochę po szkole. Matmy, polskiego, angielskiego, hiszpańskiego, arabskiego, chemii, fizyki, tak? Czekaj, nie.
Historii
Historii, no. Na przykład tutaj mam moją matematykę i tylko, no, takie piękności Blanki. To jest od jakiegoś tam marca chyba. A ja tam się nie znam. No jest od tego 22 marca. Następny punkt, 28, to jest zrobić albo nauczyć się następnego tańca na TikToka.
TikToku.
Albo jak jeszcze nie macie, to można zrobić to. 3, 4.
Punkt 33 to jest robienie arts and crafts.
No to pierwsza rzecz jest do zrobienia takich fajnych króliczków.
Króliczków z rolek papierowych. I akurat obydwa zrobiła Marta. No, bo ja rozmawiałam z moją koleżanką na Zoomie wtedy. I no, i tutaj jest taki pompon, i tutaj też pompon. I
No to ja zrobiłam taką poduszkę unicorna ze zestawu. I jak to się robi, no to się ma
z tego zestawu.
taka to kucia,
Szpilka.
no. I mamy takie, tu
Ale to nie jest takie. Taka szpilka.
Kawałki materiału.
mamy kawałki materiału, no. I potem po prostu
Przykładacie materiał do poduszki.
Przykłada się materiał do poduszki.
do poduszki.
I można sobie zrobić taki photoshoot i zrobić sobie samemu zdjęcia. I no, można sobie po prostu sobie zrobić, ustawić kamerę i sobie zrobić ładne zdjęcia. Ja lubię robić zdjęcia różnych rzeczy, ale teraz nagrywam filmik, to nie zrobię, ale tutaj na przykład takie zdjęcie lubię robić, albo takie tutaj, tego. Punkt 31 to jest spróbowanie jakiegoś nowego jedzenia. Wow, jakie piękne jedzenie, to nie?
O fuj, to śmierdzi.
O! No to naprawdę śmierdzi. Spróbujmy. 3, 4. O. O. Punkt 32!
Ty jesteś dziwna.
Wiem. To na tym punkt to jest zrobić jakiś eksperyment, ale my nie wiemy, co zrobić.
Tak wiemy, tak wiemy, tak wiemy, tak wiemy.
To wiemy! Okej, to ja robię taki eksperyment, gdzie potrzeba mleko tutaj. Nalałam już na talerz. Barwnik. No takie mydło.
Mydło.
No to teraz i wykałaczkę. To teraz to się tutaj wlewa na środek. Wow, okej. Dobra, teraz wykałaczkę tutaj. I patrzcie na to. Wow! <laughs> O, teraz! <laughs> Za pierwszym razem mi nie wyszło. Jeszcze raz. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. Punkt 33 to jest...
Takie fizzy balls. Nie nalewaj.
Tak, nalewaj.
No to zrobiliśmy takie kuleczki.
Które pokażemy, jak robić w następnych filmikach.
No.
Dobra, to...
Można ten ocet wlać do...
Jeszcze?
Nie, to można wlać do talerza, do miski albo na tacę. My to wlaliśmy do miski, ale też by było dobrze na innych rzeczach.
Dobra, 3, 4.
3, 4.
Wow! To są też trochę takie jak te bath bombs, tylko że do ocetu, nie do wody. Czyli w tym nie można się wykąpać.
No bo śmierdzą.
A z czego to jest?
To jest, takie kuleczki są zrobione z sody oczyszczonej, wody z food coloring, czyli no barwnikiem.
To jest do jedzenia.
Punkt 34 to jest posłuchać audiobooka. I Marta, jakie lubisz słuchać?
Ja lubię słuchać Emi i Tajny Klub Super Dziewczyn i jednego super chłopaka i... Czekaj, jak to się nazywa?
Koszmarny Karolek.
Jaki... No, Koszmarny Karolek i...
Bajkowisko.pl.
Ej, czemu mówić? Ale się zaczyna tak.
Okej, a ja lubię słuchać The Miswick School of Music Craft i to jest na Audible, jest po angielsku. I też lubię słuchać Dziennik Cwaniaczka.
W audiobooku.
W punkcie 35 można upiec brownie albo ciasto, albo ciasteczka, albo babeczki, albo obojętnie co chcecie. Co, Marta, robisz?
Brownie.
I czekasz czekoladę?
Tak.
No.
Okej, no to wlewamy. I potem wszystko wyliżę.
Marta, co tam robisz? Po skończonej pracy? Uuu! Tada! I ciasto gotowe.
Wyszło Marcie ciasto. Będziemy testować za dłuższą chwilę, jak ostygnie.
To było tylko pierwsze 35 pomysłów do zrobienia, jak się nudzisz. No i teraz możecie to pokazać koleżankom i kolegom, jak się wam
Pomysły lubiły.
jak się wam te pomysły podobały.